Przy dwudziestotrzyprocentowej stawce podatku V A T cena brutto samochodu jest równa czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście, czyli sto dwadzieścia trzy procent nasze to czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście złotych. Jaka jest cena netto? No to słuchajcie, napisałam Wam rozpiskę, jestem ciekawa, czy umiecie właśnie netto, V A T i brutto liczyć, bo to się każdemu przyda. No to słuchajcie, sto dwadzieścia trzy procent to jest czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście, a my chcemy mieć sto procent, więc sto procent to będzie x. I liczymy z proporcji. Jak mamy proporcję, to tak zawsze mnożymy na krzyż i dzielimy przez tą liczbę, która stoi sama. No to kalkulator, słuchajcie, i mamy tak czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście razy sto procent podzielić na sto dwadzieścia trzy. No to ta cena to mamy trzydzieści sześć tysięcy sześćset złotych i gotowe. I jestem ciekawa, czy umiecie liczyć netto, V A T, brutto.